Funkcjonariusze z Wronek zostali wezwani do wypadku drogowego, do którego doszło na odcinku między Karolewem a Pożarowem. Kierujący samochodem stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w przydrożne drzewo.
Po intensywnej pracy policjantów ze wstępnych ustaleń wynikało jednak, że z miejsca zdarzenia uciekł jeszcze inny mężczyzna, najprawdopodobniej kierowca, w czym miała mu pomóc żona. Dopiero po dłuższym czasie kobieta wróciła na drogę i zgłosiła interwencję, próbując stworzyć fałszywy obraz sytuacji. Takie postępowanie utrudniało działania służb, a przede wszystkim mogło pogorszyć stan osoby ciężko rannej, pozostawionej bez jakiejkolwiek pomocy.
Pomimo działania małżeństwa, w wyniku intensywnych czynności procesowych ustalono wstępnie przebieg zdarzenia.
33-letni mieszkaniec gminy Wronki, podejrzany o kierowanie pojazdem, oraz jego żona zostali zatrzymani.
33-letni mieszkaniec gminy Wronki, kierując pojazdem w stanie nietrzeźwości, spowodował wypadek i nie udzielił pomocy poszkodowanemu. Sąd aresztował go na 3 miesiące. Jego żona usłyszała zarzuty nieudzielenia pomocy i utrudnienia postępowania. Objęto ją dozorem, zakazem opuszczania kraju i kontaktu z pokrzywdzonym.